O, następny do golenia Okonek na dropshota już trochę ładniejszy, ale jak widać już są podładowane trochę ikrom Także one już będą bardzo leniwe. no Poczekamy na ten okres, kiedy przyjdą te, te duże, trochę się powalczy. Zaraz go odhaczymy i pójdzie z powrotem do wody No i jest następny kochani a odczepimy go no nie są to imponujące te okonie, trzeba by ich poszukać, gdzie te większe są, może dalej głębiej jeszcze Jeszcze one na te swoje tarło chyba Na te swoje miejsca tarłowe się nie zbliżają No dobra, że już teraz Wypuszczamy go A jak poszedł. Jeszcze z kawałkiem w pysku tak jak mówiłem raźbiorą biorą skórkowańce Co jakiś czas konie, ale no nie są to jakieś te większe konie. Wszystko jakieś dłoniaki A wiem, że przyjdzie moment, kiedy naprawdę będzie można powalczyć z tymi większymi W każdym razie dobra Dołożymy tak jak tego, którego on zabrał, zostawiłem mu go zresztą, żeby sobie z na szczedanie, bo zasłużył. I pojedziemy dalej z tym toksem. I to dość głęboko siedzą, na 4-5 metrach. I właśnie dropshotem chwilę je podrażnisz, one podejdzie, ale podejmują nieruchomą przynętę leżącą na dnie. Siedzieć tam siedzą skubane. ale nie biorą tak jak wściekłe że tak powiem no i przede wszystkim nieduże te okonki albo te większe siedzą dalej na głębinie jeszcze bo obserwuję wodę to drobnicy nic nie gania, drobnicy nic nie płoszy także jest spokojnie Przyciągnąłem parę razy wcześniej obrotówką, ale nie, na obrotówkę to nawet nic nawet nie puknęło. O. Teraz sobie leży lecionka jest luźno. No ja daję jak mówiłem wcześniej przypomn fluorokarbonowych przyczyn jest kilka przede wszystkim o to chodzi, że jest trwalszy, a po drugie jest niewidoczny. Przezroczysty. Podrażnię troszeczkę i opuszczam. nagle i niech sobie leży. Nie są zbyt częste te branianie, mniej jednak są. Od czasu do czasu sporo drobnic jakichś skubie, to znaczy to już na pewno nie okoń. Drobne szarpnięcie zostawi. ale może podejdzie jakiś lepszy. No ja pamiętam, ja z Elbląga jestem na z swego czasu jeździłem, no to lata temu, jeszcze spławikowałem wtedy dużo. To kładłem rosówkę na gruncie, kawałek rosówki na gruncie, też dość głęboko, ale to był kwiecień. No to takie okonie tam się ciągnęło, naprawdę piękne garby. I na nic innego nie chciały. Ale też wielokrotnie spotkałem się z tym, że okoń podejmuje przynętę z gruntu. Nie gania, nie lata. Po prostu podpłynie. Jakieś jedzonko leży, to sobie podejmie z gruntu, weźmie i popłynie dalej. O, już coś. O widzicie, widzicie, widzicie. Ale to już nie był okoń na pewno. To drobnica jakaś. Jak na pierwszym filmiku pokazywałem co jakieś, jakieś bydziwiadło złowiłem To może tego gatunku jakiś ryb malutki szarpie albo mogłem poczekać chwilę jeszcze, no dobra po prostu jak okoń to nie chciałbym, żeby za głęboko w pysku to miał, chociaż to dropsze, to raczej nie powinien się zapiąć Zbyt głęboko, ale jednak no ale ten mały okonek patrzę, a on już brzuchaty, także chyba ik ikra już, już zbiera ikrę No tak no i krzaka to jeszcze malu... zbyt mały mi się wydaje. Może po prostu tak na żarty czegoś. No badamy zaraz. Nie wiem czy tam było na kamerze widać te branko. No, szarpało ładnie, ale no ale jak widać zabawa jest. Parę minut i chlast. Parę minut i chlast też. O, podciągnę lekko i robię tak, że ciężarek wyczuwam w ręku, to wiem ile luzu. Jak jest, Jak jest za bardzo naciągnięty, tego, ciut ciut podciągam. O, teraz podrażnię trochę, to ja, kto nie branie. Delikatne ruchy trochę. Jeżeli oko nie są pobliżu, to ruch, ruch je sprowokuje, zainteresują się, bo to ciekawskie to podejdą ale przynajmniej raczej podejmują leżącą. No to przyjdzie moment taki, że okoń krótko przetarłem, zacznie to te naprawdę ładne okonie zaczną intensywnie żerować. No to my tutaj wtedy zrobimy im kanadę. Będziemy cierpliwie czekać, co jakiś czas kontrolnie tutaj przyjadę, zobaczymy co się dzieje. Dobra, podrażnimy troszeczkę. No tutaj to jezioro ma to do siebie, że tu można się spotkać nie tylko z okoniem, to jest dużo innych ryb. Jest sanda, czy szczupak, są liny ładne, karpia, uuu jakie karpie tu są mnóstwo. Dla karpiarzy to tutaj raj. A tym bardziej naszych polskich nasi. Nasi to są specjaliści. patrzę jak tutaj łowią, a na to co robią nasi, no to tutaj prawdopodobnie nasi wędkarze rzeźnie by zrobili. Te karpie to już by tutaj po dupie dostały trochę. No karta tutaj jest dużo i naprawdę duże. Następny do kolenia. jednego puściłem Sekunda 8 Wziął następny No pokaż się ciubasku, zaraz wrócisz do wody Ach, Jakie mu się ugryzło no nie są, to są takie dłoniaki, no jak pod wymiar może nawet nie to, no pod wymiar może ja, poszedł tak z go w 9. dziewiat No i dobra Witz Mayones Coś się w tej wodzie pomalutku dzieje dropsocik ale naprawdę dość daleko trzeba Ciekawsze. One nawet nie biorą podczas opadu, tylko biorą jakie podrażnić, no, można to nazwać podrażnieniem. w każdym razie zaprezentujesz przynętę, że ona jest. O, tak parę ruchów i pozwolisz jej opaść na dno, on no, podejdzie i bierze po prostu leżącą z dna. Nie w ruchu. Po prostu, no ja uważam, że ten ruch jak ona podskakuje z dna do, i opada do góra, do dół, góra, dół. Ona mu się po prostu pokazuje, że jest. O, bliżej nie jest. To, co to, było. to może być biała ryba. próbowała ściągnąć po prostu drobna jakaś biała ryba jakaś płotka czy coś po prostu ściąga bierze kawałek wtedy szarki tam już daleko tak jak pokazywałem wcześniej to jest taki wypływ, rzeczka wypływa niewielka cokolwiek ale jednak mały nurk tam jest i widzę, że tam ryb, ryb siedzi tego murtu, jest jak głęboko są, patrzę tutaj na krótszej wodzie próbowałem, ale nie bardzo, są jakieś sporadyczne ubrania, owszem ale nie, mimo wszystko tak jak mówiłem wiosną dropshot to jest jednak no, w ogóle to jest bardzo dobra technika no chociaż ja w sezonie już razie używam to bo Pan spłynie nie i opad, ale I jednak muszę przyznać, że no... to jest znacznie lepszy. Poczekam na te większe okolice, kiedy one się pojawią, bo będzie krótki okres. Powinien być krótki okres, kiedy one jeszcze przetarły, będą brały wtedy naprawdę na lekkim kiju. No ten kijek mam akurat do 10 gram. To jest cięższy, ale mam lżejszy jeszcze tam do 7 gram. te grubsze nie to tak nawet można fajnie z nimi powalczyć. W każdym razie ja za każdym razem co przyjeżdżam już troszeczkę lepsze się trafiało. taka sama jest, powiem brania są chwilami sporadycznie, czasami trochę lepiej ale niemniej jednak coś tam gryzie się to jest, ma to to się, że no założyłbym mniejszy haczyk jakbym założył tam białe robaki czy tam jakąś ten drobenę to białe ryby podejrzewam, żebym tutaj nałowił no ale <laughs> nie ona jest moim celem także dam jej święty spokój sobie za okoniem. No nie są aż tak bardzo aktywne, niemniej jednak brania są. A próbowałem jeszcze z opadu troszeczkę połowić kółko, tak po cichu, to już nie mam no Nic, kompletnie nic, żadnego kontaktu. Kiedy nie się na dróg, to się coś dzieje. A tak, to kompletnie nic. Tak jak mówiłem, że jeśli ktoś chce sobie faktycznie połowić albo fajnie spędzić czas nad wodą żeby coś się działo, coś się brało, to drobsze z to jest idealna sprawa, żeby fajnie spędzić czas. A można na bratek przywastygować, bo na takie kawałki to i można zrobić praktycznie każdą rybę. Od białej ryby po żołdze, nawet biorą tutaj jak mówiłem jakieś białe, ale można pięknego lina trafić. Karp też potrafi nie pogardzić rozsądku. No pewnie to przypadek, no ale nie, nie jednak. Ja już kiedyś miałem karpę. Tak. Ładnego lina, leszcza dużego można dopaść. No, to jest takie właśnie taka ciekawostka, że wierzy, ale nigdy nie wiesz dokładnie co. Oko jeszcze nie jest na tyle aktywny, że ty podbiciu i opadzi, on nie bardzo chce łapać. Prasić ale nie, jednak trzeba mi troszeczkę podrażnić, pokazać się, że tam jestem. jeszcze dość daleko i głęboko są, także jest to, no, jeszcze nie, jeszcze nie Może już trzeba będzie ich szukać bliżej, ale woda się musi uciepić, dziś jest, to jest takie Pogoda trochę do lódu, znaczy pogoda jest może fajna tylko zimny wiatr, akurat to mam takie dobre miejsce ten wiatr w tej chwili mam w plecy Trochę podrażniłem trochę do dobro. Zawsze, się coś, zawsze coś tam trafi, wydoby się z tej wody. Jeszcze najbardziej lubię tamtym nie pochodzić, pożyczać, kombinować, ale <laughs> w tej chwili to nie ma najmniejszego sensu. zluzuje, tak żeby odpadło. Żeby nie było naciągnięta, Odpadnie, to tu można podbić lekko z dna i niech sobie odpadnie tego. Po prostu chodzi o to, żeby ruch tej przynęty zwrócił do, żeby zwróciła na siebie uwagę. Bo to się fajnie jest. Ciepło przyjemnie, zajebiaście. Nie widać, bo ja ręką wydam za żyłkę Możemy no, może będę trochę kamery inaczej. Nie ja widać teraz. O, lepiej. Chwytam, podbijam, podszalkuję. and then they ja to włączę, bo akumulator impada a z drugiej kamery nie mogę nic zrobić, bo no i tak jak mówiłem dzisiaj już zakończę z tego względu, że trochę czas mnie goni, niedziela jest też z rodziną, trzeba posiedzieć w każdym razie jeszcze poza kamerą miałem parę ogonów, no tam niewiele, kilka sztuk było, no wszystkie takie dłoniaki trochę jak dłoń, no to trochę większe mniejsza parę sztuk było no i bardzo dużo brań pustych po prostu na no jakiś białory szarpał, przerobię, przemontuję specjalnie tylko po to żeby sprawdzić co to tak brało no ale jednak fajnie jest czas fajnie spędzony, brania są tak jak mówiłem rzucam dropszota opuszczam ładnie na dno parę ruchów kładę na dno naciągam oczywiście żyłkę tak klasycznie jak jest przy dropshocie potem lekko podciągam żeby ją zluzować na tyle żeby ten robak mógł sobie swobodnie opaść na dno i tam sobie poleżeć chwileczkę potem poderwę chwileczkę poruszam opada brania wszystkie były w momencie kiedy on leżał spokojnie leżał wtedy były brania i okoniowe no i inne ryby również także tak jak mówiłem on jest leniwy naprawdę ten ma nasz pasiak on jest w tej chwili już widać Ikra się w nim zbiera, pomału, już takie brzuchate są, one są ociężałe, one nie będą ganiały za rybą, one po prostu, no, przynajmniej w tych, w tych rejonach, tu gdzie jestem, myślę, że trochę wszędzie tak jest, one chętnie pobierają po prostu dna, do, albo do bardzo, bardzo wolno opadającej przynęty, jeszcze może podpłynie i no, z tego co ja tutaj widzę, to one nie przejawiają żadnej agresji. Nawet przy podbijaniu nie bierze w momencie opadania, tylko trzeba poczekać aż chwilę opadnie, poleży z minutę, dwie, wtedy jest prawie. Po prostu chodzi o to, że przynajmniej tylko ma się, ma się pokazać, zwrócić na siebie uwagę, że ona tam jest. A podpłynie, obwącha, jak to się mówi, obada, jak to, co tego, no wtedy sobie leniwie nie wie co. Inne ryby są dość agresywnie, biorą szatnicia są silne, ładne, duże brania, ale no, niestety nic takiego nie brało. Znaczy brać brało, tylko no nie zacięłem. Albo, albo drobna, z hak. To troszeczkę zmodyfikuję sobie dropshota. Tylko z tego względu aby zobaczyć co takiego ciekawego brało. W międzyczasie teraz w tygodniu zacznę pracować. Nad gumkami, no, przygotowuje się do sezonu. Mówiłem już wcześniej, że będę przygotowywał gumki w taki sposób, gumki, no gumki głównie gumki, w taki sposób, żeby stworzyć fajną technikę. No, technika może znana, bo to jest połączenie opadu, spinningu, ale z lekką modyfikacją, która może przynieść naprawdę zabójcze na okoni, a szczególnie jak będą lękiwe i dla Popracujemy nad tym, pokażę wszystko dokładnie, jak robię, to swojego myślenia, jak to ma wszystko wyglądać. Zobaczymy, co od tego wynika. Na razie wszystkich pozdrawiam. Ci, co nad wodą połamania, oczywiście na ryby, na zaczepie. No i najlepszego. Miłej niedzieli wszystkim. Wszystkiego fajnego weekendu. Cześć, pozdrowka.